Szanowni Państwo, w wierszu opisującym koniec świata Czesław Miłosz kładzie nacisk na to, że wszystko wygląda na pozór zwyczajnie. Pijak zasypia na brzegu trawnika, nawołują na ulicy sprzedawcy warzywa, a którzy czekali błyskawic i gromów, są zawiedzeni. Więc niby nic szczególnego się nie dzieje, ale koniec świata już właśnie się rozpoczął. No a kiedy nawet najmniej spostrzegawczy obserwator zorientuje się, co się dzieje, będzie już za późno na cokolwiek. Podobnie nic szczególnego nie działo się 1 grudnia, kiedy wszedł w życie traktat lizboński, a Polska stała się częścią składową proklamowanego właśnie Europejskiego Cesarstwa pod nazwą Unia Europejska. Nic się nie działo, jeśli oczywiście nie liczyć tego, że pod kancelarią premiera demonstrujący policjanci krzyczeli złodzieje, złodzieje, zaś w Sejmie, do którego właśnie powrócił Zbycho, czyli były przewodniczący klubu parlamentarnego Platformy Obywatelskiej, Sejmowa Komisja Śledcza próbuje ustalić, kto jest większym, a kto mniejszym łajdakiem, bo w związku z postępującą utratą przez Polskę politycznej suwerenności nasi politycy żadnymi poważniejszymi sprawami zajmować się już nie mogą. Jeśli w ogóle cokolwiek mogą, to sprawiać wrażenie, jakoby podejmowali suwerenne decyzje, podczas gdy tak naprawdę tylko wykonują ustalenia i polecenia starszych i mądrzejszych. Znakomitym przykładem takiego postępowania jest niedawna deklaracja premiera Donalda Tuska o wysłaniu kolejnego kontyngentu askarisów na wojnę w Afganistanie. Rząd przedstawia to jako własną decyzję podjętą po rozmowie z amerykańskim prezydentem Obamą, ale przecież żyją jeszcze ludzie pamiętający, jak przed kilkoma tygodniami amerykański ambasador Lee Feinstein dziękował polskiemu rządowi za podjęcie decyzji o wysłaniu dodatkowego kontyngentu askarisów do Afganistanu. Minister obrony Bogdan Klich sprawiał wrażenie zaskoczonego, że to niby żadnej decyzji w tej sprawie jeszcze nie podjęto, bo przecież ostatnie słowo ma zwierzchnik sił zbrojnych, czyli pan prezydent, ale okazuje się, że ambasador Feinstein wiedział lepiej. Co tu ma do gadania jakiś tubylczy minister czy nawet prezydent, kiedy starsi i mądrzejsi decyzję w sprawie polskich askarisów już podjęli? W tej sytuacji wygląda na to, że telefoniczna rozmowa z prezydentem Obamą pozwoliła premieru Tusku uratować pozory, że to niby o wszystkim zdecydował sam.
Trzeba powiedzieć, że ze strony prezydenta Obamy to duża uprzejmość, bo przecież Askarisi zostaliby wysłani i bez tej rozmowy. Ale powiedzmy sobie szczerze, co prezydentowi Obamie szkodzi okazać trochę uprzejmości tubylczemu mężykowi stanu, któremu zależy już tylko na ratowaniu pozorów? Nic mu nie szkodzi, zwłaszcza że za wysyłkę Askarisów i ich pobyt w Afganistanie Polska zapłaci tak, jak płaci do tej pory, jeśli wierzyć ministrowi Klichowi, ale czy któremukolwiek ministrowi można dzisiaj wierzyć, ponad 600 milionów złotych rocznie. Ale dzięki temu możemy uczestniczyć w podtrzymywaniu tam iluzorycznej władzy amerykańskiego agenciaka Hamida Karzaja, co w oficjalnej nowomowie nazywa się umacnianiem demokracji. W ogóle demokracja, a już zwłaszcza nasza młoda, charakteryzuje się zwiększonym udziałem agenciaków na najwyższych szczeblach konstytucyjnych organów związanych z zewnętrznymi znamionami władzy. Nie dość, że desperacka obrona legendy byłego prezydenta naszego państwa Lecha Wałęsy napotyka coraz większe trudności i przyjmowana jest z rosnącym niedowierzaniem, a tu IPN opublikował właśnie książkę, z której wynika, że agentem był również kolejny były prezydent naszego państwa Aleksander Kwaśniewski. Zważywszy, że i generał Wojciech Jaruzelski już w latach 40. został rezydentem informacji wojskowej, czyli ówczesnej razwiedki, możemy chyba mówić o prawidłowości. Czy w tej sytuacji można w Polsce w ogóle zostać politykiem, nie będąc niczyim agentem? To oczywiście jest pytanie retoryczne, bo koń jak jest, każdy widzi, ale mimo, a może właśnie dlatego, dobrze objaśnia przyczyny, dla których zarówno strategiczni partnerzy, jak również starsi i mądrzejsi z państw trzecich penetrują Polskę na wylot i zawczasu informują tubylcze władze o decyzjach, jakie będą musiały suwerennie podjąć. A skoro już mowa o wysłanych do Afganistanu askarisach, to jest to dobra okazja do przyjrzenia się naszej sławnej armii. W lecie tego roku liczyła ona 93 tysiące żołnierzy, w tym niewiele ponad 100 generałów, 22 tysiące oficerów, 45 tysięcy podoficerów, 12 tysięcy szeregowców zawodowych i 10 tysięcy nadterminowych. Wynika z tego, że na jednego szeregowca przypada jeden oficer i dwóch podoficerów, zupełnie jak w czasach saskich, słusznie uchodzących za epokę najgłębszego upadku Polski.
Ale jeśli z punktu widzenia polskiego interesu państwowego taka sytuacja wydaje się alarmująca, to z punktu widzenia strategicznych partnerów wygląda to zupełnie inaczej. Jeszcze pod koniec lat 80. ówczesny sowiecki minister spraw zagranicznych Edward Szewardnadze powiedział, że Związek Radziecki zgadza się na zjednoczenie Niemiec pod warunkiem, że między zjednoczonymi Niemcami a Związkiem Radzieckim zostanie utworzona strefa buforowa. Strefa buforowa, a więc obszar rozbrojony i pozbawiony przemysłu ciężkiego, który w razie potrzeby można by przestawić na produkcję broni. I w tym właśnie kierunku Polska jest przekształcana za pośrednictwem władz tubylczych. Bo przecież i z punktu widzenia naszej złotej pani Anieli jest znacznie lepiej, jeśli na straży polskich interesów państwowych stoi niezawodna Bundeswehra, gotowa, jak powszechnie wiadomo, bronić aż do ostatniej kropli krwi. Zatem, oparwszy kraj na takim fundamencie bezpieczeństwa, nasi mężykowie stanu spokojnie mogą skupić się już wyłącznie na dbałości o własny wizerunek, bo ważniejszymi sprawami zajmują się starsi i mądrzejsi. A więc, chociaż wszystko z pozoru wygląda zwyczajnie, niczym w wierszu Czesława Miłosza, to wiele wskazuje na to, że koniec świata dla nas już się właśnie rozpoczął, a skoro się rozpoczął, to pewnie zostanie doprowadzony do obmyślonego z góry finału. Mówił Stanisław Michalkiewicz.